Lamusom to jest goat. Mega gratki mordo i jedziesz z tymi frajerami.
Czerwone było.
Nie chcę, może mnie przejechać.
Dawid Jasper najlepszy youtuber. pięć złotych. Gratulacje wygranej. Bandura z godzin temu na streamie mówił, że jak się do niego odezwiesz, to ogarnąłby ci unbana na Twitchu, bo mu jakieś kontakty zostały. Mówił to dzisiaj przed odpalenem TikToków. Powtarzam, odezwij się tam.
Odezwę się, ale nie ma... Nie ma... Kurwa, ja się nie mogę wysłowić! Kurwa! Weźcie się!
Sigma Taazy.
Ja nie zdążę odpowiedzieć na jedno i zlecieć drugie, kurwa!
pięć złotych. Akt pozerów śmieci y chce im w pysk, dobrze, że Nail z tych uśmieci.
Tak, super. Bandura wiem, ale nie ma, nie ma na Twitchu polskiego supportu. Nie ma polskiego supportu na Twitchu. Teraz będzie ciężko bana, bo nie ma, no, nie ma na Twitchu polskiego supportu.
Jantuś.
Jakby polski support na Twitchu, to by dał mi bana, ale nie ma polskiego supportu na Twitchu.
pięć złotych. Gratulacje mistrz.
I ja napisałem Taazy'emu. Geje ci życie zmieniły i uratowały. Ciesz się. Taazy powinien być kurwa na Marszu Równości, powinien być jego, jego taki wielkim kurwa autobusie, jak siedzi z biznesmenem, siedzi z tym, co mu wszedł do wyro, oni go całują w polik, on kurwa uśmiechnięty. To jest niesamowite.
Którą aktorską czym się zajmuje poza, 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 poza e,
No nie ma to jak kłótnia, kurwa, z jego z zadymą.